Dobry wieczór, kłaniamy się z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu 28. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Warta Poznań wygrała ze Śląskiem Wrocław 3-1. I na pierwszej części konferencji prasowej witam Ivana Djurdjevica, trenera drużyny gości. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór, witam Państwa.
I oddaję głos z prośbą o podsumowanie meczu.
Widzieliśmy, dla nas to będzie bardzo ważny, trudny mecz przede wszystkim, który nam się bardzo dobrze ułożył w drugiej minucie, który nam się nie udało wykorzystać. Tak naprawdę widać tą presję, gdzie musimy wygrać i to widać po zawodnikach. Nawet dzisiaj popełniane błędy zawodnicy, którzy tak naprawdę przez cały sezon byli najlepszymi zawodnikami. I to jest to, co nam będzie towarzyszyło aż do końca, że z tym się trzeba zmierzyć. I jest 6 kolejek takich finałów, które są naprawdę będą pod wielkim ciśnieniem. Warta, no takim specyficznym zespołem, który w każdą tą sytuację, która później miała, to wszystko wpadało do bramki. Pierwszą połowę, pomimo tej nieuznanej bramki, te 2-1 trochę mogliśmy tego uniknąć, co nam się nie udało. W drugiej połowie chcieliśmy po prostu zrobić wszystko, co w naszej mocy jako zespół, żeby ten mecz przede wszystkim remisować, a później wygrać. Przez to zmiana Wiktora, tam daliśmy Jastrzębskiego, który był bardziej ofensywny, który dzisiaj szarpał i próbował z wszystkich sił. I dalej mieliśmy tą drugą połowę, jakby tych 20 minut mieliśmy pod kontrolą, graliśmy ofensywnie, Szwarca, okazja bardzo dobra, niewykorzystana i jakby nic nie wskazywało, że można warto strzelić, to ta jedna akcja i bramka na 3-1, który nam mocno ma na nas mocny wpływ. Próbowaliśmy, myśleliśmy, że ta bramka kontaktowa Śledzika da nam tą nadzieję, że będziemy do końca jeszcze być w grze, co nam się nie udało i niestety 3-1 dzisiaj pogorsza to całą naszą sytuację. Ale mówię, trzeba, to jest 9 dni do następnego meczu i trzeba zrobić wszystko, żeby się po prostu podnieść, żeby znaleźć siłę sobie, znaleźć rozwiązania i w tych meczach, które teraz prawie każdy mecz jest z drużynami, który jest bezpośredni mecz, jak się mówi o 6 punktów. Także gratulujemy Warcie, który jest zespołem, który po prostu jest na fali i widać, że to jest mocny zespół.
A my w swojej walce i mam nadzieję, że nam się uda wyjść z tego. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz trener jest do państwa dyspozycji. Proszę tradycyjnie przedstawić się, podać nazwę redakcji. Ja będę udzielał głosu. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jakub Telcz, Przegląd Sportowy Onet. Mam pytanie o ten początek meczu i o plan na to spotkanie, bo pańscy zawodnicy wbrew pozorom wyglądali na zaskoczonych tym, że tak szybko objęli prowadzenie, tak jakby nie umieli później zarządzić tym prowadzeniem, choć wydawało się, że dla was to idealny scenariusz, bo możecie się cofnąć, grać z kontry. Tym razem miał pan do dyspozycji i Yeboaha, i Exposito, więc idealnie ten mecz się ułożył, mogłoby się wydawać, ale piłkarze sobie z tym nie poradzili. Z czego to mogło wynikać i czy też pan tak widzi to, co się stało po zdobyciu bramki?
Nie, my tak naprawdę widzieliśmy, że Warta ogólnie stwarza więcej sytuacji, jak przeciwnik ich atakuje wysoko i gra wysokim pressingiem, ale to są właśnie te meczowe emocje. Zespół wychodzi, już mówiliśmy, że po prostu poczekamy na Wartę, ale widać było, że zawodnicy z tej <laughs> wielkiej chęci, żeby jak najszybciej wyjść z tego, żeby wygrać mecz, żeby ta sytuacja nasza była lepsza, to cały czas graliśmy tym wysokim pressingiem, nawet wtedy jak było 1-0 dla nas. To jest to, co krzyczymy z boiska, to są emocje, to jest zwłaszcza ta bramka na 1-1, później ta 2-1, ale nieuznana i mieliśmy nadzieję, że wrócimy do tego. Warta ryzykowała grą 1-1 z tyłu, tego te po prostu długie podanie na Erika, żeby tam wygrać drugą piłkę i John i Denis, który momentami nam się udawało wyrywać do przodu i mieć groźną akcję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Witam trenerze, Marcin Polański, Śląsk. Chciałem zapytać o zmiany. Czy wszystkie zmiany wynikały jakby z sytuacji boiskowej i taktyki, czy coś może któremuś z piłkarzowi jakieś problemy zdrowotne się?
Nie, Wiktor, no, po prostu chcieliśmy zmienić Wiktora, bo potrzebowaliśmy tamtą bardziej szybkość i więcej ofensywy, a widzieliśmy, że tam zagra po prostu Kościelny, który nie jest nominalnym wahadłowym, tylko bardziej środkowym obrońcą i mógłby mieć problem szybkościowy z Denisem. Także przez ta zmiana Diogo już w szatni zgłosił, że miał problem z kolanem bodajże. Chcieliśmy od razu zmieniać też samego, ale on już powiedział, że jeszcze zagra kilka minut, spróbuje, także już miał żółtą kartkę, chcieliśmy zmieniać, a potem już Szwedzik, już bardziej zmiana podatek.
Jeszcze chciałem dopytać o to, jak piłkarze zareagowali, bo widać po pana twarzy, że przeżywa pan to, co się działo, a co się działo w szatni, jak piłkarze zareagowali? Bo mówi trener, że jest presja, że oni to czują.
No wiecie co, zawodnik zawsze reaguje inaczej od nas. To jakby widać w nich jest ta presja w ciąży. Można powiedzieć, że pierwszy raz w tym sezonie przegraliśmy drugi raz z rzędu, także tak naprawdę to nam się nie zdarzało w ogóle i zawsze gdzieś tam reagowaliśmy pod kątem tego, jak nie wygraliśmy, to jakiś remis wygrywaliśmy, ale tym razem się nie udało i to nas trochę martwi.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, Karolina Kurek, Radio Centrum 11 Opalenica. Trenerze, w meczu przegranym z Piastem nie oddaliście ani jednego strzału na bramkę. Dzisiaj też nie było to lepiej, bo sobie spojrzałam na statystyki, dosłownie jeden strzał celny. I w meczu wam pomógł bramka samobójcza Iwanowa. I teraz pytanie, jak chcecie poprawić swoją skuteczność?
No, na pewno nie jesteśmy zespołem, który ma aż po prostu dużo rozwiązań. Mamy bardzo szczupłą kadrę i Erik jest naszym najlepszym strzelcem razem z Johnny nie było dzisiaj. Kilka akcji mieli, które mogliśmy wydawało, że po prostu skończą bramkę. Schwarz też miał swoją okazję, Denis. Także jakoś tak tam nie mamy trochę szczęścia.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Sapuń, Śląsk. Jak wiadomo, nominalnym takim liderem drużyny jest oczywiście kapitan tutaj, czy Michał Szromnik, czy Patryk Olsen, ale czy widzi pan też na te ostatnie kolejki kogoś tutaj wśród innych zawodników, który może podburzy to właśnie grę kolei innych tutaj graczy, innych zawodników, żeby się bardziej starali w kolejnych spotkaniach?
O, bardzo dobre pytanie. No, na pewno każdy z tych zawodników próbuje. Olsen był przy tej asyście na 1-0. Próbował zrobić żółtą kartkę. Momentami oni tę swoją chęć do gry pokazują po prostu w niewłaściwy sposób. Dyskutują, łapą żółte kartki, które nic dobrego nie wnoszą, tylko frustracji i nerwowości. Staram się pomimo tego ich ukierunkować na to, żeby cały czas, nawet w tym wyniku, przy wyniku 2-1 i nie wiem przy którym jeszcze meczu, myślę, że z Rakowem, żeby się nie wyrywać zbyt szybko do przodu, żeby nie ryzykować, bo w takich momentach jak jest 1-0 albo 2-1, a przeciwnik ci strzela bramki na 3-1 albo na 2-0, no to już się sprawy komplikują, zwłaszcza w naszym przypadku, także taki bardziej taki spokój przytrzymać i trzymać ten mecz w życiu jak najdłużej. No widać, że to pod tą presją no nie jest to łatwo dla każdego. Na pewno teraz Nahuel wrócił do gry, to jest jeden z takich liderów bardziej boiskowych może, który ma jakość i Teraz już ma więcej rytmu, także na pewno się postaramy w następnym meczu, żeby wyszli ci po prostu liderzy.
A jeszcze jedno pytanie, jeśli mogę. Jeśli brał Pan pod uwagę ustalenie składu wyjściowego i czy też zmiany, to brał Pan pod uwagę też jakby zaangażowanie tych piłkarzy, którzy są w Śląsku już od kilku lat, mam tutaj na myśli Adriana Łyszczarza i Piotra Samca, Talara, że oni mogą coś tam troszeczkę więcej z tej wątroby dać drużynie w tym trudnym momencie w dzisiejszym spotkaniu.
No, wiadomo, że w takich momentach zawsze się po prostu ucieka innych zawodników. Uważamy, że od początku sezonu zmieniliśmy 4 systemy gry, poszły różne uwarunkowania. Każdy zawodnik zaczął w pierwszym składzie, każdy zawodnik miał szansę pokazywania się i nie mówię, że tylko oni, tylko wszyscy mieli. Także teraz wybieramy tych liderów, którym nam się na ten moment dają najlepszy. Zawsze można powiedzieć, a dlaczego po meczu nie grał, a nie grał pan albo ja, ale tak jest, jak jest, taki jest wybór, jaki wykonałem i na ten moment mi się dało najlepiej, także zawsze będziemy później uciekać, a może ten następny jest, także zawsze tak jest było i tak będzie, także każdy z tych zawodników miał swoją szansę i tyle.
Dziękuję. Tam może jeszcze Patryk Duda.
Dzień dobry, z tej strony jeszcze Patryk Duda, Warto Kibice o klubie. Wie pan co, bo dzisiaj tak przyglądając się ten mecz, to wy przegraliście bardziej głową niż nogami.
Zgadza się.
Bo to takie jest tutaj mentalnie i za chwilę gracie mecz być może o ligę z Górnikiem Zabrze.
Tak.
To jest rywal, który jest waszym bezpośrednim jakby tutaj w walce o utrzymanie i tych rywali jest kilka. I ja się zastanawiam, jak pan zamierza właśnie mentalnie przygotować zespół, bo dzisiaj naprawdę było widać, jak kibice dawali głośny wyraz swojemu niezadowoleniu i to oddziaływało na piłkarzy, dlatego ten mecz skończył się, jak skończył. Dziękuję.
O, zgadza się, pan wszystko powiedział, także na pewno tak ja cały czas mówię, nie jest to ani łatwe, a nikt nie mówi, że będzie łatwe, a robimy wszystko, co jest w naszej mocy, żeby w każdym meczu wyjść jak najlepszym składzie. Tak jak dzisiaj chcieliśmy zmienić, być bardziej odważni, tak wyszliśmy grać pod presją, ale jednak odważni i spróbować coś więcej, także nic, no, 9 dni przed nami, trzeba robić wszystko, trzeba tym zawodnikom teraz pomóc, bo to od tego jesteśmy, żeby im gdzieś tam pomóc tym wszystkim, żeby ich skleić, żeby być razem i walczyć do końca w tym wszystkim.
Proszę jeszcze. Mhm.
To jeszcze raz ja, panie trenerze, tak słucham tego, co pan mówi i to tak się tak naprawdę powtarza co tydzień i zostaje 8 finałów, 7, 6 i tak dalej. No w 6 spotkaniach ostatnich zdobyliście 3 punkty. Presja, o której pan mówi, no tylko będzie rosła i tak naprawdę po tej kolejce, jeśli wyniki ułożą się tak, a nie inaczej, no to możecie się znaleźć w strefie spadkowej. To będą już takie no duże problemy Śląska i pytanie, W czym pan opiera jakby optymizm, że tą drużynę da się właśnie, tak jak pan mówi, skleić, podnieść na duchu, czy nie wiem, nie potrzebuje ta drużyna jakiegoś wstrząsu, bo no, w tym momencie wyglądacie na zespół, który no, zmierza ku pierwszej lidze, no, trzeba powiedzieć wprost.
No, wie pan co, to są nasze realia, to się powtarza. Wiele, wiele razy mówiłem, przez co możemy się znaleźć w tym wszystkim, mamy dużo problemów, przez to też powiedziałem, że nie wystawiliśmy jedną linię obrony dwa razy. Także cały czas jest coś, co się dzieje i nie to mówię jako wytłumaczenie, tylko mówię jako coś, co się dzieje, co jest realne w zespole i trzeba to w następnym meczu też znaleźć sposób. To jest ta praca, pracujemy, staramy się, momentami wychodzi, momentami nie wychodzi, to zobaczymy.
Dobrze, dziękuję bardzo trenerze, dziękuję też Państwu. Za chwilkę druga część.